Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W tym materiale powiem Ci o tym, jakie parametry treningowe powinien zawierać Twój plan treningowy, żebyś osiągał jak najlepsze efekty sylwetkowe, efekty hipertroficzne wskutek realizowania swojego planu treningowego oraz wykonywania treningów. Mam nadzieję, że cały ten film bardzo mocno Ci się spodoba i na wstępie będę Ci bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę pod tym filmem, a także zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Pierwszym parametrem, który powinieneś określić, biorąc się za układanie planu treningowego pod kształtowanie sylwetki, jest częstotliwość. Częstotliwość odnosi się do tego, ile razy w tygodniu będziesz trenował oraz ile razy w tygodniu będziesz trenował każdą partię mięśniową. Uniwersalne zalecenia odnośnie częstotliwości trenowania każdej partii mięśniowej wynoszą 2. To znaczy każdą partię mięśniową powinieneś starać się trenować 2 razy w tygodniu z uwagi na częstotliwość nasilania tempa syntezy białek mięśniowych. Wtedy będziesz po prostu osiągał zdecydowanie lepsze efekty, niż gdybyś trenował każdą partię mięśniową tylko raz w tygodniu. Natomiast jeżeli chodzi o to, ile razy w tygodniu powinieneś trenować, no to po pierwsze tyle, na ile możesz sobie pozwolić, a po drugie takim złotym środkiem jest trening od 3 do 5, maksymalnie 6 razy w tygodniu. Następnie warto zająć się rozłożeniem poszczególnych partii mięśniowych w skali tygodnia. I tutaj, żeby to zrobić jak najłatwiej, jak najprościej, wystarczy skorzystać z jakiegoś systemu treningowego typu FBW, push-pull oraz góra-dół. Nie jest to jedyne wyjście, ale jest to wyjście z pewnością najłatwiejsze. Dalej warto rozpisać sobie trenowane partie mięśniowe w skali jednej jednostki treningowej, czyli jakie partie będziemy trenować na jednym treningu, a następnie dobrać ćwiczenia właśnie na te partie mięśniowe. Dobierając ćwiczenia, warto uwzględnić ćwiczenia zarówno globalne wielostawowe, lokalne wielostawowe oraz izolowane, jednak warto różnicować ich udział w jednostce treningowej oraz w całym planie treningowym. Natomiast jeżeli chodzi o tą pierwszą część, na przykład jeżeli skorzystasz z systemu push-pull, no to w treningu push rozpiszesz sobie takie partie mięśniowe jak klatka piersiowa, czworogłowy uda, triceps, bok barku, przód barku, no i można jeszcze tu rozpisać łydki. Następnie możemy przejść do kolejności trenowanych partii mięśniowych oraz kolejności wykonywanych ćwiczeń. Jeżeli chodzi o kolejność trenowanych partii mięśniowych, to ona powinna być ustalona w taki sposób, że na początku jednostki treningowej trenujemy te partie, na których nam najbardziej zależy, a gdzieś tam idąc dalej w trening powinny być te partie, na których nam mniej zależy.
bądź powinniśmy trenować je w kolejności od największych partii mięśniowych do najmniejszych partii mięśniowych. Natomiast jeżeli chodzi o kolejność wykonywania ćwiczeń, to na początku jednostki treningowej powinniśmy mieć ćwiczenia globalne wielostawowe, następnie ćwiczenia lokalne wielostawowe, no i na końcu jednostki treningowej powinniśmy mieć ćwiczenia izolowane. Kolejnym parametrem jest objętość i to jest jeden z najważniejszych parametrów, ponieważ jest to bodziec do wzrostu naszych mięśni. Objętość jest to ilość stymulacji hipertroficznej. Na temat objętości w treningu sylwetkowym nagrałem cały osobny materiał, więc jeżeli ten temat Cię interesuje, to do niego Cię odsyłam. Natomiast tutaj chodzi o to, żeby dobrać ilość serii roboczych na każdą partię mięśniową. Jest to najbardziej praktyczna miara liczenia objętości oraz żeby dobrać ilość powtórzeń wysokostymulujących na każdą partię mięśniową. Powtórzenia wysokostymulujące to jest najbardziej precyzyjna miara liczenia objętości w treningu sylwetkowym. Kolejnym parametrem jest zakres powtórzeń i on powinien wynosić między 5 a 20, ale możemy go bardziej zoptymalizować tak, żeby w ćwiczeniach globalnych wielostawowych zakres powtórzeń wynosił od 5 do 8, w lokalnych wielostawowych od 5 do 10 oraz w izolacjach od 8 do 16. Następnie mamy parametr rir, który określa bliskość do niepowodzenia. Rir to jest ilość powtórzeń w zapasie przed upadkiem mięśniowym i w ćwiczeniach globalnych wielostawowych rir powinien wynosić około 3. W lokalnych wielostawowych rir może wynosić między 3 a 2, czyli powinny nam zostawać albo 3, albo 2 powtórzenia w zapasie. Jest to praca blisko upadku mięśniowego, a w ćwiczeniach izolowanych rir może wynosić między 2 a 0, czyli w ćwiczeniach izolowanych możemy nawet pracować całkowicie do upadku mięśniowego. Kolejny parametr to jest MSP, który określa ilość mimowolnie spowolnionych powtórzeń podczas wykonywania danego ćwiczenia, podczas wykonywania danej serii. MSP jest nowym parametrem w treningu sylwetkowym, o którym również nagrałem pełny materiał, do którego Cię zapraszam. No i ilość MSP wynika z tego, jaki mamy rir. Problem natomiast jest w tym, że mając określony rir w planie treningowym, nie zawsze przekłada się to na praktykę. Osoby mają w teorii w planie treningowym rir 2, ale jeżeli one wykonują dane ćwiczenie, to u nich nie dochodzi do mimowolnego spowolnienia ruchu, a to oznacza, że ten rir nie wynosi 2. Im się tylko wydaje, że ten rir wynosi 2, podczas gdy w rzeczywistości ten rir wynosi ponad 5. No i parametr MSP ma temu zapobiegać, bo tutaj nie mamy, że tak powiem, jak oszukać. Tutaj nie ma nic, że nam się wydaje, a po prostu albo wykonaliśmy mimowolnie spowolnione powtórzenia, albo ich nie wykonaliśmy, więc tu jest sprawa dość zero-jedynkowa.
Kolejnym parametrem jest intensywność i ten parametr w treningu sylwetkowym to jest używane obciążenie. Używane obciążenie wynika z pozostałych parametrów treningowych. Na przykład jeżeli mamy wyciskanie sztangi leżąc na 5 powtórzeń do upadku mięśniowego, czyli z rirem 0 oraz z 5 mimowolnie spowolnionymi powtórzeniami i z tempem pracy 3, 3, 3, 3, no to jasnym jest, że użyjemy większego obciążenia niż gdybyśmy wykonywali dokładnie to samo, natomiast na 20 powtórzeń albo na 20 powtórzeń z rirem 3. Czyli te używane obciążenie wynika z pozostałych parametrów treningowych, natomiast ciężary w treningu sylwetkowym nie powinny być ani skrajnie duże, ani skrajnie małe. Tutaj doskonale się sprawdzi zakres intensywności między 40% ciężaru maksymalnego a 85% ciężaru maksymalnego. No i w praktyce są to ciężary, które pozwalają nam wykonać dane ćwiczenie w zakresie między 5 a 20 powtórzeń. Mając już określone te wszystkie parametry treningowe, możemy iść dalej do przerwy między seriami oraz przerwy między ćwiczeniami. Tutaj również nagrałem osobny materiał o tym parametrze treningowym, także ponownie Cię odsyłam do kolejnego filmu. Natomiast przerwa w treningu sylwetkowym powinna wynosić od 2 do aż 7 minut. 2-3 minuty powinniśmy używać w ćwiczeniach izolowanych. 3-4 minuty powinniśmy programować w ćwiczeniach lokalnych wielostawowych. Natomiast przerwy wynoszące od 4 do nawet 7 minut powinniśmy programować w ćwiczeniach globalnych wielostawowych. Powoli zbliżamy się do końca. Kolejnym parametrem, który warto uwzględnić w swoim planie treningowym, jest tempo pracy. Jeżeli my się uczymy techniki danego ćwiczenia, to to tempo pracy powinno być kontrolowane oraz umiarkowane. Natomiast, żeby było nam zdecydowanie łatwiej kontrolować parametr MSP, to warto wykonywać fazę koncentryczną dość dynamicznie, ponieważ jeżeli my będziemy wykonywać tą fazę dość dynamicznie, to będzie nam zdecydowanie łatwiej zauważyć, które powtórzenia są tymi mimowolnie spowolnionymi powtórzeniami. Natomiast jeżeli chodzi o programowanie czasu trwania fazy ekscentrycznej, to tutaj odpowiednio ją skracając lub wydłużając, możemy manipulować doświadczanym napięciem mechanicznym i może przeważać napięcie mechaniczne pasywne albo napięcie mechaniczne aktywne. No i w przypadku niektórych partii mięśniowych warto unikać pewnego skrócenia, w przypadku niektórych partii mięśniowych warto unikać pewnego rozciągnięcia lub wręcz do niego dążyć. Natomiast żeby precyzyjnie dobierać tempo pracy, to musimy się zapoznać przede wszystkim ze specyfiką sarkomerów danej partii mięśniowej.
Ostatnim parametrem, który warto programować w treningu sylwetkowym, ale jeszcze nie odchodźcie od ekranu, ponieważ za moment po omówieniu tego parametru Wam dam pewien praktyczny przykład odnośnie planu treningowego, który zawiera te wszystkie parametry treningowe, odnośnie planu treningowego, który tych parametrów nie zawiera. No ale o tym za chwilę. Ostatnim parametrem, który warto programować, jest zakres ruchu, ponieważ wbrew pozorom nie zawsze powinniśmy dążyć do pełnego zakresu ruchu. Podczas trenowania niektórych mięśni, jak na przykład tricepsa, tak naprawdę nie będzie większej różnicy, czy my wykonamy ćwiczenie w pełnym zakresie ruchu, czy też będziemy wykonywać to ćwiczenie w niepełnym zakresie ruchu, albo jeżeli my wykonamy ćwiczenie w pełnym zakresie ruchu, to może przejmować pracę inna partia mięśniowa. Tak się dzieje na przykład w przypadku mięśnia najszerszego grzbietu, który najlepszą dźwignię ma w momencie, gdy nasze ramię jest uniesione do kąta 120 bądź maksymalnie 140 stopni, a gdy to ramię jest uniesione wyżej, no to pracę może przejmować wtedy mięsień obły. A teraz porównajmy sobie bardzo słaby jakościowo plan treningowy, czyli to jest ta tabelka u góry. I niestety takie plany w zdecydowanej większości mamy okazję widywać na różnych grupach bądź forach internetowych. Z bardzo dobrym jakościowo planem treningowym, który zawiera wszystkie niezbędne informacje, aby wykonać efektywną hipertroficznie sylwetkowo jednostkę treningową. Myślę, że tu wystarczy Wam dosłownie jeden przykład, czym te plany dokładnie się różnią. No i w tabeli wyżej, gdzie mamy słaby plan treningowy, mamy wyciskanie sztangi na ławce poziomej, dwie serie na 6 powtórzeń. W porządku, zatem możemy dobrać taki ciężar, żeby wykonać te 6 powtórzeń, ale żeby mieć 100 powtórzeń w zapasie, dobrze słyszycie? Albo możemy wręcz odwrotnie dobrać taki ciężar, żeby zrobić 6 powtórzeń do upadku mięśniowego. Stymulacja z takiej serii będzie skrajnie różna. Natomiast nie mamy tutaj podanego parametru rir, MSP oraz ciężaru, więc chyba ten ciężar możemy dobrać dosłownie taki, jak nam się podoba. I ten jeden przykład dobitnie pokazuje, jaka jest różnica między uzyskiwanymi efektami, trenując z tym planem wyżej oraz z tym planem niżej, gdzie mamy podane dosłownie wszystkie niezbędne informacje pozwalające nam wykonać efektywny trening. Wyciskanie sztangi leżąc, dwie serie na 6 powtórzeń, ma Ci zostać 3 powtórzenia w zapasie. To Ci dostarczy 4 powtórzeń wysokostymulujących dla klatki piersiowej. Na treningu masz wykonać 2 mimowolnie spowolnione powtórzenia. Ciężar masz dobrać taki, żeby wykonać 6 powtórzeń z RIR-em 3, z 2 MSP oraz z tempem pracy 2,1x1. Masz odpoczywać 240 sekund co najmniej.
Masz mieć tempo pracy 2-1-1 oraz masz pracować w pełnym zakresie ruchu. Masz tutaj podane dosłownie wszystkie niezbędne informacje pozwalające wykonać Ci efektywną jednostkę treningową i właśnie takie plany treningowe polecam Wam tworzyć, żebyście osiągali jak najlepsze efekty sylwetkowe. Zapewne mieliście okazję widzieć kilka, kilkanaście planów treningowych od innych trenerów albo na różnych grupach na Facebooku, na Instagramie, na TikToku. No i myślę, że tu się ze mną zgodzicie, że zdecydowana większość tych planów treningowych nie zawiera wszystkich niezbędnych parametrów treningowych, a najczęściej zawierają niestety tylko 3 parametry treningowe, takie jak nazwa ćwiczenia, ilość serii oraz zakres powtórzeń, co jest oczywiście błędem. No i te plany treningowe nie będą do końca efektywne, ponieważ są bardzo, bardzo mocno wybrakowane w niezbędne informacje. Żeby temu zapobiec i żeby ludzie mogli trenować lepszymi planami treningowymi, to ja Wam będę bardzo wdzięczny za udostępnienie tego filmu, żeby mogło się o nim dowiedzieć jak najwięcej osób. Wtedy pomożecie tak jakby całej branży fitness trenować skuteczniej, efektywniej, lepiej, no i z lepszymi, bardziej jakościowymi planami treningowymi. Będę Wam również bardzo wdzięczny za zostawienie jakiegokolwiek komentarza. Możecie napisać, czy ten film Wam się podobał. Ode mnie to wszystko, no i do następnego. A gdybyście chcieli, to zapraszam Was również na mojego Instagrama.